Siemano, siemano, z tej strony Radek Jaszczyszak i witam Cię na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie specjalny. Zaprosiłem do niego wspaniałych gości, perkusistów, zawodowców, znajomych. Opowiedzą oni o swoim niezbędniku perkusyjnym, czyli o dwóch rzeczach, które dla nich są najpotrzebniejsze na scenie, w studio czy w sali prób. Posłuchajmy ich wypowiedzi, czerpmy wiedzę, może to Was jakoś zainspiruje.
Cześć, z tej strony Bartek Nazaruk. Radek ostatnio poprosił mnie, żebym wymienił dwie najważniejsze rzeczy, bez których nie wyobrażam sobie grania koncertów, prób i tak dalej. Więc na pierwszym miejscu wybieram słuchawki, bez których nie wyobrażam sobie grania aktualnie koncertów. Jestem totalnie przyzwyczajony do grania z monitorami dousznymi, a poza tym ja uwielbiam słuchać muzyki na słuchawkach. Słuchawki są w ogóle niezbędnym elementem, bez którego się nie poruszam z domu. Uwielbiam odcinać się też od hałasu, który mnie otacza za pomocą słuchawek, więc po prostu słuchawki numer jeden, bez nich nie wyobrażam sobie funkcjonowania. Poza tym w trakcie grania i ćwiczenia warto chronić swój słuch, a monitor douszny sprawia, że możemy wysterować głośność wszystkiego dookoła na bezpieczny i odpowiedni dla nas poziom. Drugą rzeczą, bez której nie wyobrażam sobie ćwiczenia i grania koncertów, jest po prostu wyrzucenie w cholerę telefonu. A jeżeli nie chcecie go wyrzucać, to po prostu nauczyć się korzystać z różnych trybów, które macie w tym telefonie. Polubić się z trybem nie przeszkadzać, z trybem samolotowym, żeby po prostu w momencie, kiedy ćwiczycie, robić tylko i wyłącznie to, nie rozpraszać się co chwila wchodząc na Instagram, Facebook, sprawdzając powiadomienia i tak dalej, i tak dalej. Chociaż te piętnaście minut ćwiczenia w pełnej koncentracji będzie dużo bardziej produktywne i efektywne niż czterdzieści pięć minut ćwiczenia z ciągłą przerwą i zerkaniem na ekran telefonu. Przed koncertem też warto te dziesięć piętnaście minut przed wejściem na scenę poświęcić tylko i wyłącznie na to, żeby poczuć, że jesteście tu i teraz, że zaraz wchodzicie na scenę, że nic was nie rozprasza, że macie do wykonania fajną rzecz, jaką jest zagranie muzyki z ludźmi, których lubicie. To są dwa elementy, bez których nie wyobrażam sobie grania koncertów i prób. Także tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć!
Alright. Hejka. Zapytany o co? O dwie rzeczy najważniejsze dla mnie przed graniem. No to tak, po pierwsze będzie to pad i pałki, czyli rozgrzewka przed graniem, no nie? Bardzo długo olewałem ten temat i teraz muszę przyznać, że jest to mega ważne. Mega pozwala mi to czuć komfort i luz na scenie, jak jestem dobrze rozgrzany. A druga rzecz to co?
Myślę, że druga rzecz to będą backupy różnych rzeczy. Wiadomo, że podstawa typu pałki i tak dalej, ale od dłuższego czasu mam też ze sobą zawsze drugi werbel, no bo miałem już sporo sytuacji, w których pękł mi naciąg albo odpadła mi sprężyna i tak dalej. Im więcej backupów dookoła, typu nawet słuchawki. Słuchawki też staram się mieć drugie ze sobą zawsze, jakby mi yy, jedne przestały grać, to szybko podmieniam na drugie. Im więcej backupów, tym większy luz na scenie. Tak z takiego założenia wychodzę. No, także tyle ode mnie. Pozdro, hej.
Siemano, tutaj Oskar Podolski. Gdybym miał wam powiedzieć, co ze sobą zabieram, co jest w takim moim niezbędniku bębniarza na koncercie. Wiara w to, że robię to, co powinienem robić. Trzeźwy umysł. Lubię zawsze przed koncertami dziesięć minut posiedzieć z zamkniętymi oczami gdzieś w samotności albo gdzieś z boku sceny, żebym słyszał tłum nagromadzony już pod sceną. I zawsze wyobrażam sobie to, jak gram pierwsze dwa numery. Dokładnie przywołuję to, co zwykle widzę, kiedy gram i przez to lepiej mi się gra. No i oczywiście dobrze byłoby mieć, no nie wiem, no ze cztery komplety pałek, nie? Przynajmniej. Weź ze sobą wodę, bo nigdy nie wiadomo. Czasami dłużej się przejmujemy tymi pomyłkami niż cała publiczność i ludzie w zespole. Pamiętaj, że granie na bębnach to jest największy szpan, ale też duża odpowiedzialność. Więc gratuluję, że to robisz. Ściskam. Wszystkiego dobrego. Oskar Podolski.
Siema, siema, siema. Z tej strony Maciej Dzik, e, mój drogi przyjaciel Radek Jaszczyszak. W każdej możliwej sytuacji, kiedy mogę powiedzieć to nazwisko, to zrobię, żeby się pochwalić, że potrafię. E, poprosił mnie o jakieś rzeczy, które, dwie rzeczy, które sprawiają, że granie staje się dla mnie bardziej komfortowe na scenie bądź w salce. Akurat jestem teraz w salce. Um, zawsze warto zobaczyć jakieś bębny. Więc pierwsza rzecz, która mi przyszła na myśl, która jest dosyć ważna i której się nauczyłem na tej trasie i może jest to troszkę związane z tym, jaki gatunek muzyki ja głównie gram, czyli jakieś tam cięższe, no i, i gram pewnie w dosyć energiczny sposób, czy tam dużo ruszam całym ramieniem i tak dalej, żeby, to porada taka troszkę dla mnie jest, żeby w trakcie trwania koncertu myśleć troszkę o tym, ile mam jeszcze do zagrania, jak bardzo mogę odpalić mięśnie pewne, bo wiem, że na przykład jeśli w pierwszych trzech numerach się przepalę, a jest do, do zagrania siedem osiem, to moja technika jakby już, to potem już na przykład nie ruszę do końca palców, jak już odpalę ramiona i w ogóle ca- cały największy aparat, jaki mam, i że trochę już nie ma drogi powrotu, więc staram się y, wzdłuż trwania koncertu dokładać trochę do pieca i na końcu, przypuśćmy, już jechać full on, bo wiem, że potem już nic mnie tam dziś nie czeka, nie? Ale miałem takie sytuacje, gdzie pierwszych kilka numerów zagrałem troszkę, troszkę za mocno i już odpaliły się te największe narzędzia i wtedy tak jakby może znać to uczucie, że ciężko jest mi się cofnąć do tego, żeby grać delikatnie, czy żeby mieć mega feeling w palcach, bo już jest, no, już jest po prostu taki bitchy mode i e, no i właśnie, i może nie do końca wtedy mi się komfortowo gra i nie do końca jestem zagrać w stanie koncert tak, jakbym chciał, nie? Trochę to miałem teraz grając z Jackiem i Zoe na trasie, głównie powiedziałem, miałem to z Ketą, czyli gdzie gramy metal i ja faktycznie gram strasznie mocno. No i to jest dla mnie zawsze taka gdzieś, takie gdzieś z tyłu głowy, nie? W zależności od jakiej, jakiej, w jakiej formie jestem, jak gorąco jest w klubie i tak dalej, ale po prostu jeśli przesadzę na początku, to niestety końcówka performance'u można na tym ucierpieć, a niepotrzebnie, nie? To się da strategicznie rozegrać. Dobra, to pierwsza rzecz. Dobra, druga rzecz, taka też z życia wzięta i z trasy wzięta i być może kiedyś was to spotka, jak graliśmy na przykład w Szwajcarii i w, jeszcze gdzieś w jakichś dwóch innych krajach, we Włoszech w jednym, w jednym klubie i gdzieś jeszcze bardzo pilnowali tego, żeby trzymać limitu decybeli. Tam było, przypuśćmy, nie wiem, sto cztery czy coś, no i zdarzyła się taka sytuacja znana z memów, ale dla mnie <laughs> znana dosyć dobrze z życia, że no właśnie, że nawet gram blachy i, i wydaje mi się, że gram dosyć lekko i już jestem over decibel limit, nie? I w Szwajcarii w sensie podobno przychodzi faktycznie taka volume police i sprawdzają te rzeczy i realizator może dostać mandat, tak samo jak band może dostać mandat. No i też gościu na przykład ucina mi wtedy overheady zupełnie na przodach, no bo już jest za głośno, nie? Więc jeśli ja gram za mocno, a jest taki limit w klubie bądź w kraju, to no właśnie, to, to nie ma, to, traci na tym brzmienie całości zespołu, bo nie ma overheadów na przedzie, więc po prostu już nie są gdzieś tam tak słyszalne, jakbyśmy chcieli, czy tak ostro może. Dwa, że ja teoretycznie staram się cały koncert, żeby grać jak najciszej, co mi zabiera energii, ja nie mam tyle fanu i muszę cały czas mieć coś z tyłu głowy, żeby to robić, nie? Więc troszkę nauczony doświadczeniem wyciągnąłem takie wnioski, żeby po prostu... Jezu, jaka ciężka ta kamera. Um, jaki duży chłop i no, e, żeby podkleić te blachy po prostu na początku i mieć to w dupie, nie? Bo ja wiem, że ja się i tak odpalę w pewnym momencie koncertu i będę grał głośno. Wiem, że no właśnie, realizator też będzie się stresował, słyszalność nie będzie tak dobra, więc po prostu lepiej to podkleić, mieć to z głowy i no i troszkę tak fizycznie załatwić ten problem, niż psuć gdzieś tam vibe koncertu i cały czas z tyłu głowy przez ten wieczór mieć coś, co, czego możemy się pozbyć w tak łatwy sposób, nie? Także to druga rada ode mnie, mam nadzieję, że nikt się nie powtórzy z tym i no, powodzenia wszystkim. Dziękuję. Trzymaj się, Radku, trzymajcie się wszyscy. Pa!
Cześć, z tej strony Pawcio. Dostałem pytanie, jakie według mnie są najważniejsze dwie rzeczy, dwie niezbędne rzeczy w życiu bębniarskim. Jest ich sporo i ciężko jest wybrać tylko dwie, ale postaram się to zrobić. Podzielę to na dwie części. Jedna rzecz tematu koncertów, druga rzecz z tematu codziennego ćwiczenia. Temat koncertów i, i tego, co się dzieje na scenie, to myślę, że polecę trochę klasykiem, ale najważniejsze, i mnie to spotkało w trasie w zeszłym sezonie, to jest zapasowy werbel bądź zapasowy naciąg. Tutaj wkleję zdjęcie gdzie co się stało i jak wyglądał mój werbel po trzecim utworze w secie. I gdyby nie to, że miałem ze sobą zapasowy werbel, to nie wiem, jakby się potoczył dalej koncert. Także zapasowy werbel zawsze to jest obowiązek, bo nie wiadomo, co się stanie i jaki cios w łapie będzie na koncercie. A z rzeczy na salce i z rzeczy, rzeczy codziennych, to myślę, że podstawą jest dobre oświetlenie na salce do filmików, do czytania nut, do dobrego samopoczucia, do tego, żeby się lepiej ćwiczyło i, i żeby było dużo energii, to dobre oświetlenie i dobre światełko na salce podstawa. Dwie rzeczy ode mnie. Pozdro.
Cześć wszystkim, z tej strony Wiktoria. Dwie niezbędne dla mnie rzeczy, które wpływają na mój komfort e, pracy i występów e, na żywo, to dodatkowa para e, pałek perkusyjnych e, gdzieś obok, czyli na przykład w futerale, albo czasem można je postawić nawet tutaj na perkusji. A druga rzecz to na przykład kabel zapasowy do, do słuchawek, które są moim odsłuchem dousznym, albo po prostu zapasowe słuchawki. Zdarzało się właśnie tak, że na przykład przed występem wpięłam słuchawki do bodypacka i moje słuchawki nie działały i była to po prostu sprawa kabla, więc fajnie jest mieć właśnie zapasowy kabel albo backupowe słuchawki. Bardzo to poprawia komfort gry. Trzymajcie się, pa!
Cześć wszystkim. Bardzo dziękuję za zaproszenie do tego filmu, Radku. Wspaniała inicjatywa. Ja tak chciałem krótko powiedzieć, że u mnie największy komfort w graniu na bębnach powodują skarpetki. Od zawsze ćwiczę w skarpetkach, od zawsze gram w skarpetkach, także wszystkich gorąco zachęcam do skarpetek. Pozdrawiam serdecznie.
Moje dwie rzeczy to jest gafa. Nigdy nie wiadomo, kiedy nam coś pęknie, czy coś trzeba skleić, czy trzeba coś naprawić. Zawsze wożę ze sobą na koncerty w case'ie od miksera gafer. Kolejna druga rzecz to zapasowy kluczyk. Jeden noszę przy kluczach, drugi noszę zawsze w case'ie od stopy. Także warto mieć dwa kluczyki, one się szybko gubią. Nigdy nie wiem, gdzie one są, że lepiej mieć dwa. To by było na tyle. Dziękujemy wszystkim gościom, którzy wystąpili w dzisiejszym odcinku, za cenne uwagi, za cenne pomysły. A jakie są wasze dwie niezbędne rzeczy? Zabieracie werbel zapasowy? Możecie podzielić się tymi rzeczami w komentarzach niżej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie znać, jak wam się podobało. Czy chcielibyście może kontynuację takiej serii? Czy może dowiedzieć się od tych właśnie bębniarzy czegoś innego. Do zobaczenia. Pa, pa.